Kiedy pojawia się w Twoim sercu jakieś pragnienie, ono już na samym wstępie może zostać przygaszone. Często jest zauważone, bo my oczywiście mamy tego świadomość, że za czymś tęsknimy, że coś chcielibyśmy doświadczyć, ale to jest na początku taki malutki płomyczek, o który trzeba dbać, dlatego że sam w sobie jest on jeszcze na tym etapie niezmiernie słaby i niezaradny, bezsilny, zupełnie jak malutkie dziecko, którego od razu przecież, kiedy ma kilka miesięcy, czy nawet rok, czy dwa, nie wystawilibyśmy gdzieś na zewnątrz i nie kazalibyśmy mu działać i od razu się spełniać i realizować. I tak samo właśnie jest dokładnie z naszymi pragnieniami. I w ogóle czym są pragnienia? Pragnienia w swojej istocie, to jak ja je postrzegam, jak ja je rozumiem, jak ja ich doświadczam, one są siłą twórczą tutaj naszego planu ziemskiego, naszego życia, bo to one sprawiają, że my ciągle podążamy gdzieś w jakimś nowym lub też po prostu dalszym kierunku, co z kolei przyczynia się do naszej ciągłej ekspansji, do naszego ciągłego przeobrażania się i doświadczania siebie i życia na nieco inny sposób. Po co my to w ogóle wszystko robimy? Po co to wszystko jest nam dane? Jak dla mnie jest to zabawa w ekspansję, jest to zabawa w ciągłe poszerzanie siebie, bo kiedy my siebie poszerzamy, kiedy nasza dusza coraz bardziej się odkrywa i doświadcza tego planu ziemskiego na coraz to nowsze sposoby, z coraz to głębszej prawdy, wtedy ta siła, która nas tutaj przyniosła, przyprowadziła, która dała nam to życie tutaj, którą możemy nazywać Bogiem, wszechświatem, kosmosem, po prostu życiem, ona również ma możliwość ciągłej ekspansji. Zgodnie z wielką teorią wszystkiego Toma Campbella, życie nasze tutaj jest tak naprawdę systemem, który właśnie albo zmierza do ekspansji, albo do samodestrukcji. Są dwa kierunki. I pragnienia, te, które są rozpoznane, te, które są dla ciebie prawdziwe, te, które są pielęgnowane, tak jak właśnie to malutkie dziecko, jak ten płomyczek, jeszcze słaby, jeszcze nierozżarzony. Kiedy one są pielęgnowane, kiedy dbamy o nie, kiedy sprawiamy, że one mają przestrzeń ku temu, żeby móc się wyłaniać, żeby, żeby móc się urzeczywistniać, one sprawiają, że my zaczynamy żyć coraz pełniej i coraz prawdziwiej, coraz autentyczniej. I w ten sam sposób cały wszechświat, bo popatrz, to jest na tak wielką skalę dla wszystkich z nas, jeżeli każdy z nas żyłby coraz bardziej ze swojej prawdy, spełniając się, realizując, idąc za swoimi pragnieniami, wtedy na Jak dużą skalę, na skalę ogólnoświatową, nasze życie na tej planecie byłoby coraz prawdziwsze. Jest coraz prawdziwsze, bo jest nas coraz więcej. Jest coraz bardziej przyjemne, autentyczne, um, dlatego że jest zgodne z nami. I pragnienia są czymś pięknym. Bardzo często um, mówi się o tym w różnych nurtach, że powinniśmy wyzbyć się pragnień. Ja jestem zupełnie przeciwnego zdania, ponieważ to właśnie w pragnieniach wyraźnie widzę, że to jest ta cała motoryka, to jest ta siła kreująca, twórcza, to jest ta inspiracja, która dzięki pragnieniom może się przejawiać w naszym życiu, na naszym planie. To jest życie samo w sobie, które właśnie cały czas płynie, jest w przepływie i nas z tym przepływem porywa, prowadzi. My możemy stawać się tym przepływem. Także tym właśnie dla mnie są pragnienia. I teraz, jeżeli my nie mamy tego świadomości, jeżeli my nie zdajemy sobie sprawy z tego, że na początku każde pragnienie jest delikatne, jak najdelikatniejszy płatek kwiatu, jak mały niemowlak czy małe dzieciątko, jak ledwo tlący się płomyczek, to wówczas bardzo łatwo jest nam popaść w różnego rodzaju przekonania czy też lęki, które sprawią, że to pragnienie nie będzie miało możliwości urzeczywistnienia się dla nas, a tym samym my nie będziemy mogli wejść w naszą dalszą ekspansję i w coraz to szersze, głębsze, pełniejsze, prawdziwsze smakowanie tego życia. Pragnienie i odkrycie tego, co jest prawdziwym pragnieniem, a następnie jego pielęgnowanie, chronienie, jak malutkiego dziecka, chronienie przed tym, żeby nie dać się um, wciągnąć różnym blokadom, nawykom, społecznym uwarunkowaniom, które powiedzą, że to pragnienie nie jest właściwe, że nie ma jeszcze na niego czasu, że to niewłaściwa pora, czas, forma, że coś jest z nim nie tak. Jeżeli będziemy mieć tego świadomość, jeżeli będziemy pozostawać w swojej świadomości, wówczas bardzo szybko rozpoznamy, że to nie samo pragnienie jest tym, czego my pragniemy, że to nie samo pragnienie jest nagrodą dla nas, jego urzeczywistnienie. To jest o wiele, wiele więcej, dlatego że droga, która nas prowadzi do realizacji samego pragnienia, jest drogą transformacji każdego z nas za każdym razem. Pragnienie jest pójściem gdzieś, gdzie jeszcze nie byliśmy, lub też poszerzeniem czegoś, doświadczeniem czegoś, co już niby znamy, ale w inny, nowy sposób, więc również jest ciągiem, dalszym krokiem, naszej wewnętrznej transformacji. Niektóre pragnienia jest nam łatwiej urzeczywistniać, a niektóre są o wiele trudniejsze. I tutaj właśnie, kiedy na początku, gdzie ten płomyczek dopiero zaczyna się tlić, my powiemy sobie, że to nie ten czas czy pora, czy nie możemy, nie powinniśmy, nie wypada, czyli wejdziemy w lęk i zatrzymamy się tutaj i zapomnimy o tym pragnieniu, zakopiemy je gdzieś. Tutaj właśnie my mówimy tak naprawdę stop swojej własnej ekspansji, a przecież nie o to chodzi, bo my chcemy się poszerzać. To jest um, cała frajda doświadczania tego życia. Właśnie w tym, że możemy cały czas podążać za kolejnymi pragnieniami i można by powiedzieć, że każde z nich jest dla nas w pewnym sensie mniejszym lub większym wyzwaniem. Dlatego, że na przykład jeśli wyobrazisz sobie sytuację, w której marzy ci się jakaś praca, czy nawet nie wiesz, jaka to by miała być praca, ale wiesz, że chciałabyś budzić się bez budzika o poranku, czy um, robić coś, co da ci większą wolność i swobodę, czy też marzy ci się e, jakaś daleka wyprawa, czy jakiś związek, czy jakiś styl życia, cokolwiek by to nie było, zauważ, jak głośno potrafi tutaj dopowiadać wewnętrzny krytyk, który jest właśnie osadzony w całym szeregu różnych przekonań o tym, co powinniśmy robić, a co jest dla nas niemożliwe, o czym powinniśmy zapomnieć. I tak naprawdę, kiedy my dajemy złapać się w pewnym sensie w te sidła i zapominamy o tych naszych pragnieniach, bo boimy się po nie sięgać, to pozostajemy w lęku i zaprzestajemy naszemu własnemu rozwojowi, naszej własnej ekspansji. Natomiast jeśli zadbamy o nasze pragnienia, kiedy one są jeszcze w tym niemowlęcym okresie, kiedy dopiero się wyłaniają, a jak o nie możemy zadbać? Właśnie pracując ze sobą i pozostając w swojej uważności, w swojej świadomości wtedy, kiedy wkradają się do nas, w nasze głowy, czy też w nas, czy na zewnątrz nas różne głosy, które podpowiadają, że coś jest nierealne, że coś jest niemożliwe, coś, co próbuje sabotować nasze pragnienia. Musimy być tutaj uważni i zatroszczyć się o to, żeby nie dać się wciągnąć tym zamysłom, tym przekonaniom, które są jedynie dla nas ograniczające i chcą nas zachować, zatrzymać tu, gdzie jesteśmy. To jest właśnie moment, kiedy powinniśmy wziąć do ramion i z całej siły utulić to, czego pragniemy i czuć sobą, że to już się dzieje i czuć się tak, jakbyśmy się chcieli czuć, kiedy to już jest urzeczywistnione. To jest ten moment, kiedy my tym bardziej musimy być dla siebie delikatni, troskliwi, czuli, blisko siebie i rozpoznawać, że wszelkie głosy, które pojawiają się w naszych głowach, wszelkie głosy niemożności, zaprzeczenia, wszelkie głosy wypływające z lęku, one są po prostu echem przeszłości, programów, wyuczenia, ale one nie muszą być naszą rzeczywistością, jeżeli my ich nie zasilimy swoją uwagą i wierzeniem w nie.
Dlatego, kochanie, zadbaj o swoje pragnienia, a one doprowadzą cię do jeszcze lepszej jakości życia, do ekspansji. Ale od czego trzeba zacząć? Przede wszystkim od ich rozpoznania, od rozpoznania tego, czy dane pragnienie jest twoje, czy ono naprawdę płynie z serca, czy to jest coś, co jest dla ciebie ważne. A potem, nawet jeżeli pojawia się szereg różnych głosów zaprzeczających, że jest to w ogóle realne, możliwe, właściwe, po prostu poczuj, że to już się dla ciebie dzieje i pielęgnuj to pragnienie, jak ten malutki płomyk, jak to malutkie dzieciątko. Bądź z nim, tul je, dbaj o nie. A przyjdzie czas i pora, kiedy będziesz już w swojej gotowości, żeby podjąć jakieś fizyczne również działania konkretne i to pragnienie prędzej czy później zacznie się wyłaniać i urzeczywistniać dla ciebie w twoim codziennym życiu i sama się wtedy przekonasz, że to tak naprawdę nie tyle chodziło o to, o to pragnienie, co oczywiście jest dodatkowym gratisem, jeśli będziesz mieć super pracę, fajny związek, um, super podróż, super doświadczenie, coś się dla ciebie urzeczywistni, to jest oczywiście fajne i przyjemne, ale to, co jest najwartościowsze i najcenniejsze i to, do czego ja nawiązuję, to jest ta podróż, którą wykonałaś dzięki stawiennictwu, świadomemu stawiennictwu do twojego pragnienia, które się z ciebie wyłoniło, dlatego że każde pragnienie prowadzi do twojej ekspansji, bo kiedy ty po nie sięgasz, to ty musisz wyjść poza ograniczający cię lęk i przekonania. Być może wiąże się to z tym, że zrobisz coś, co nie będzie się podobać bliskiej ci osobie, bo pozostaniesz przy sobie i przy tym, co jest dla ciebie ważne. Być może będzie się wiązało to z tym, że będziesz musiała wejść w swoją asertywność, powiedzieć coś, czego się boisz powiedzieć, zrobić coś, czego się boisz zrobić. To jest wychodzenie ze swojej strefy komfortu, to jest poszerzanie się i to samo w sobie jest najcenniejsze, dlatego że kiedy ty będziesz już ze swoim urzeczywistnionym pragnieniem, to ty już nie będziesz tą samą osobą, będziesz osobą wzbogaconą o cały ogromny bagaż, zasób doświadczeń, yy, którym stawiłaś czoła, w które weszłaś, na które się otworzyłaś w trakcie urzeczywistniania swojego pragnienia w taki właśnie świadomy sposób. Także, kochanie, stawiaj się do swoich pragnień, rozpoznawaj je, rozpoznawaj, które są prawdziwe, ukochuj je, dbaj o nie, kiedy są jeszcze takie malutkie i bezbronne, a następnie je po prostu śmiało urzeczywistniaj. I życzę Ci z całego serca, żeby działo się to dla Ciebie lekko, świadomie i żeby sam proces był dla Ciebie cudowną przygodą. Całuję, pozdrawiam serdecznie z cudownego Bali.